Wracamy do głównej. Daj. Zdechłeś? Dobra. Mam tych dużo tych koktajli, to będę z nich teraz korzystać. Przynajmniej amunicji trochę zaoszczędzę. O, czyli zaraz nic nie widzę. No, świetnie. O Boże, gdzie ja jestem? Wow. Trzymały skubaniec. Sejwik? Pełzające coś. A tu, czy tu coś jest? Chyba nie. A nie, jest droga. Świetnie. Katakumby są tak ciemne. Ciekawe, czy wy coś widzicie, skoro ja niewiele widzę. Widzę pana. Świetnie, jak dynamitem normalnie. Mam trzynaście jeszcze, ich sporo. Nie podoba mi się ten poziom. Jeszcze jeden potwór? Dobra, zdech. Zdech. O, sejwik. Widzę, że czegoś pilnujesz, więc sobie wezmę. Amunicja do rewolweru, super. O, co to? Nie wiem, co to było. Sprawdzę. Chyba do piły. A, sporo mamy amunicji w zasadzie do wszystkiego. Tak, do piły. Dobra, to dalej, dalej chodzimy z tym. Zapisz. Idziemy dalej. No. Obydwa zdechły? Tak. Dobra, kończą mi się już te koktajle Mołotowa.
I chyba wreszcie wyjście, tak jest. Sejwik. Eee, dobra. Sprawdzimy tą część, czy tą część. Dobra, no najpierw idziemy na prawo. Hmm. O, świetnie. Więcej mołotowów. Wow! To już nie jesteś za bardzo straszny, wiesz? Zapisz. Nic nie widzę. Dobra, pójdziemy dalej. Eee, czy, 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 czy. Nic nie widzę. Jakieś ławki. Pod czym ja znowu jestem? Już pod tym. Chyba jestem już po, z powrotem. O, rybki, super. Pod no, tą placówką, ośrodkiem leczniczym, coś takiego, jak, tak zwa, jak zwał, tak zwał. Jeszcze tą stronę sprawdzę. Przydałoby się, co mi się przydało? W zasadzie wszystkiego mam dużo, chyba że jakiś quest, znaczy przedmiot potrze... Wow, coś się sapało, myślałem, że sapie coś za moimi plecami. O właśnie, tu coś jest, rybki. Jeszcze dam save'a. A tutaj nic nie widzę. Mam nadzieję, że nie opuściłem niczego w tych ciemnych korytarzach, bo to by było straszne wracać tam. Wszystkim głupie, taka strzykawka leży. Tak, to jesteśmy już chyba pod ośrodkiem. Hmm, jakąś beczki. Co my tu mamy? Apteczka, ekstra. Amunicja do rewolweru. Jeszcze jedna apteczka. Nie, to nie apteczka. Apteczka czy nie? Nie, nie apteczka. Co to było? Dobra, nic. A tu w takim razie też już nic nie widzę. To wychodzimy. Tutaj też nic. No to idziemy stąd. Wracam do tamtych drzwi, które były naprzeciwko. I od razu pójdziemy dalej, jeśli się uda. Ile mam tych koktajli? Siedem. No trzeba będzie troszkę już zacząć oszczędzać w takim razie. Tak, dziękuję. Nic nie, niczego nie zapomniałem. Dobra, chyba wróciliśmy już do tego ośrodka z powrotem, gdzie zaczynaliśmy grę. O, cześć. Umrzyj.
Fajnie się... Masakrycznie to wygląda. Dobra. Wytrzymali przeciwnicy się zaczęli robić. Idziemy dalej. Oj, znowu mi tnie. Jakieś pułapki na myszy. Oj, ciemno, znowu ciemno. Nie podoba mi się, że znowu jest ciemno.
Para jest za gorąca, nie przejdę tędy. Może jest inna droga. Jasna cholera! Podniosę ją i spróbuję jeszcze raz. Bez klamki tego nie zrobię.
Aha, urwałeś klamkę. No brawo. Amunicja. U, dużo amunicji. W sumie dawno jakiegoś bossa nie było, więc pewnie coś, do czegoś się zbliżam. Pójdę jeszcze na drugą stronę. Hmm. Hmm, tam przyszedłem, niemożliwe. Zamkniemy na wszelki wypadek.
Bez klamki tego nie zrobię.
Nie mam coś, co może zastąpić ci klamki? Nie wiem, na przykład o tym, łomem?
Bez klamki tego nie zrobię.
Ale masz łom, baranie!
Bez klamki tego nie zrobię.
A, co ja mam? Dobra. Nie ma tej klamki przynajmniej gdzieś na... O, właśnie. To co? Użyj tej klamki jeszcze raz, tylko najpierw save'ik.
Dokręciłem śrubę. Mam nadzieję, że jest już okej.
Świetnie, najpierw popsujesz klamkę, a później... Ciemność, tu jest ciemność. Masakryczna ciemność. Dobra, idę na dół, zaraz mi znowu coś zaatakuje. Tak widzę, że dużo krwi albo jakieś spróchniałe dechy ekstra. To jest chyba łazienka. Czy wygląda jak łazienka? Wow! Kurde, nie chciałem tego robić. No, ale trudno, jeśli już tu wlazłem. A będę musiał wyleźć w takim razie. No co jest? To co, zapisz? Wow!
Miałbym się na to nabrać?
Co jest? Drewniana belka. Eee, dobra, dlaczego mi drewniana belka w takim razie?
Tu nic nie ma?
Może gdy uderzę w rurę, zacznie z niej uchodzić para.
To co, belką?
Bingo!
Właśnie. Sejwik. No ale jak mam tam wrócić? Chyba że tędy jakoś. No przesuń się. O, rany. Dobra. Co teraz? Mogę ci ciebie strzelić? Mogę, ale nic to nie da. Zmarnowałem jedynie pocisk. No w takim razie tylko jedyne wyjście jest chyba na dole. No, zobaczymy. Pusta beczka. Też jest pusta. Hmm. A nie mogę ten łoma, teraz tym łomem otworzyć? Może tutaj coś jest? Ech, nie lubię takich momentów, no. Czekajcie chwilę, zobaczę, co mam w ekwipunku jeszcze. Tak, tutaj nic, tu nic.